Dzień dobry po przerwie świątecznej.
Po 800 metrach trzymaj się prawej strony.
Brzuchy pewnie najedzone, mój tak samo, aż do tej pory go widzę. No i co? Jedziemy do Zielonej Góry. Mamy piątek, godzina wpół do siódmej rano. Jedziemy do Zielonej Góry, załadunek o 12, w dwa miejsca do Francji, na wschód od Marsylii, na zachód od Cannes. Tak po środku mniej więcej. Także co, przywitała nas mgła, ale jest ciepło i to jest pozytywne. Także zapraszam. No i co? Jeszcze 2 km, 2,5 dokładnie i będziemy pod firmą. Trochę lipa, że pada deszcz. Może nie pada, ale coś tam z nieba takie gówno leci. No to na zewnątrz się będzie spinało wszystko, bo to będzie drewno.
Po 1,2 kilometrach skręć w prawo, Kostrzyńska.
Także to mi się akurat nie podoba, ale trudno, taka praca. Co chciałem powiedzieć? Także nie nagrywałem nic wcześniej, dlatego że to jest bez sensu było nagrywać wcześniej, dlatego że no tam będziemy jechać. Dlatego, że no co, no trasa jak trasa, prawda? Po Polsce nic ciekawego, były mgły, padał deszcz mocniej niż teraz.
Po 800 metrach skręć w prawo, następnie skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem.
Także tutaj jest Stelmet w Zielonej Górze, widzicie już tam dechy i tak dalej. I z tamtej strony trzeba podjąć. O, tu już widzę, nawet kumpel się ładuje z firmy. No i co? I później chyba pojadę jednak na Zgorzelec, bo rozmawiałem z Adrianem, jak tam później się wybrać. No najłatwiej by było na Świecko, ale zależy, o której mnie załadują tutaj, o której się pospinam, o której wyjadę. Później tą 9 dwójką tam jechać, to tak nie za bardzo, nie?
Skręć w prawo, Kostrzyńska, następnie skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem.
No i powiem wam, że pojadę chyba na Zgorzelec, troszeczkę tak się będę musiał cofnąć, troszeczkę.
Gorzowska.
No a później do Drezna będę mógł sobie dolecieć. Ja akurat chyba dziewiątkę wykorzystam. Także jesteśmy już na miejscu. Nie będę nakręcał w Stelmecie. No to duża firma, nie chcę, żeby były tam jakieś problemy, jeżeli chodzi też o moją firmę, że coś nagrywam, także tylko dojadę. Zatrzymam się tu przed Stelmetem, można sobie stanąć
Po 100 metrach skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem.
bez problemu.
Gorzowska.
No właśnie.
Skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem.
I tutaj też będę miał dopiero, powiem wam, adres dokładny. O, i tutaj w prawicę. Będę tutaj dopiero dostanę dwa adresy na rozładunek, bo będę miał dwa rozładunki we Francji.
Obok siebie, no praktycznie jeden w jednym miejscu, drugi w drugim i może tam, ja wiem, 10 km, może 20 km różnicy. Jak patrzyłem na mapę, tak z tego, co sam wydedukowałem. Jedno będzie w Brico, a drugie będzie w Castoramie, rozładunek. Także o, jeszcze wam pokażę tutaj, jak się dojeżdża. Tam jak ciężarówka przede mną stoi, to tam się też zatrzymam. Dojdę z dokumentami do dyżurki. No i zobaczymy, co mi powiedzą. Czy tutaj na CB Radio, nie pamiętam, bo tu byłem dwa razy raptem. Czy na CB Radio się czeka, aż ktoś zawoła. Też dwóch kumpli, trzech kumpli z firmy jest. No to sobie trochę tutaj postoję pewnie. Dobra, idę ogarnąć temat. Do następnego. No i zobaczcie, byłem ostatni, a jestem pierwszy. Widocznie dla mnie już mają towar, kazali wjechać, kanał 25. To w ten sposób wygląda. No i teraz tutaj już kończy się filmowanie. Tylko dojadę tutaj do bramy z Stelmetu. Wypożyczę drabinę, żeby tam wspinać i będzie wszystko pozałatwiane. Dobra, moi drodzy, załadowany w Stelmecie w dwa miejsca. Trochę się umordowałem, ale można powiedzieć, poruszałem się. Także śmigam i jedziemy na Zgorzelec. Do Drezna sobie dolecimy. Tak naprawdę gdybym śmigał teraz na Świecko, to tak w górę lecę. Tutaj niby na Legnicę troszeczkę oddalam się, bo muszę się wycofać, ale na Świecko znowuż tak do góry i później tam od Berlina znowuż w dół, czyli ten kawałek, co tu do góry podlecę, to później znowuż muszę zlecieć w dół, to też są kilometry zbędne. Tu lecę do dołu na Zgorzelec, ale troszeczkę biorę i się cofam. No. Summa summarum to jeden czort jest, a tak naprawdę tutaj na Norymbergę będę jechał, to jedynie co mnie tam może czekać jakaś niespodzianka, to no wiadomo, no, przez Drezno przejechać, ale tam będę późno. Ale tutaj jak jest tunel, no to na tunelu tam są jakieś prace wykonywane i może być objazd, ale to zobaczymy.
Po 100 metrach skręć w lewo, Kostrzyńska, następnie przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem.
Pogoda się zepsuła już całkowicie. Jest czarno po prostu przed nami, cały czas takie krople na szybie. Tam już mamy stację w Jędrzychowicach.
Po 800 metrach zjedź 94, kierunek Zgorzelec, następnie skręć w lewo.
Tankowanie. No i za chwileczkę będziemy w Niemczech. No i właśnie wjeżdżamy do Niemiec. Po tankowaniu przejechaliśmy nad Nysą Łużycką i teraz parking, zmiana kodu i śmigamy dalej.
W metrach dojechałeś do celu.
No i mamy Dresden Tor, na który wjedziemy za 500 metrów. Właśnie tutaj. I zobaczymy, czy będzie miejsce w ogóle. Nie wiem. No ale jest piątek, 7:30.
Dojechałeś do celu podróży.
Także myślę, że może nie tyle, że nie powinno być problemu z miejscem, ale nie powinno być tak, że tego miejsca nie będzie. Później to muszę do Maćka zadzwonić jeszcze, jak będą miejsca i powiedzieć mu, jak wygląda sytuacja na Dresden Tor. Ale on jest daleko, kurczę. Jak ja byłem w Zgorzelcu, to on był w Gromadce. Jeszcze tankowanie. To taką godzinę za mną jest. To, że ja mu powiem, że teraz są miejsca, to jest jedno, ale jak on przyjedzie, to już może być zupełnie inna bajka. Na Dresden Tor. Aczkolwiek widzieliście, ostatnio tutaj stawałem, to była chyba 23 i też jakoś tak stanąłem. I w Rajce chyba wtedy nawet stanąłem. Dobra. Są miejsca tam. Mówię, to jest, ale tu narodu, zobaczcie. A, bo to autokar przyjechał. Proszę bardzo. Dobra. No, powinny być miejsca. Dobra, szukamy, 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 moi drodzy. No na dupach to są, tak? Ale tak na dupach stanąć to tak nie za bardzo by się chciało. Tu jest zajęte. A tak są pochowani tutaj. Tam ktoś wjeżdża, widzę. Szukamy, szukamy, szukamy. O, ten chyba wjechał, bo się tutaj wycofuje. Dobra, Solidaris. To on mnie wyprzedził, ten Solidaris, powiem wam. O, tutaj jest, dobra. A, nie ma, zobaczcie, zarezerwowali, widzicie? Pasem, kurde, gady jedne. A już chciałem tam wjechać. A tu są. Tu jest chłodnia, nie, nie stanę koło chłodni. Za Chiny Ludowe nie stanę. Tutaj zablokował. No, zobaczcie. Znaczy, to nie jest świństwo. Busem stanął sobie w rajce. Jakby nie miał miejsca gdzieś indziej, no. Ja pierdzielę, to jest... Tam jest dużo miejsca, ale tutaj chyba będzie. Tak jest. O. Teraz tu.
Tu przechodzi, przechodzi. No tam przeszło, wiecie na ile? Na szerokość dłoni. A tutaj dużo miejsca. O właśnie. I sobie tu staniemy. I jest gitara. Jeszcze trochę cofnę. O. No i super. No i co, ruszamy z Drezna. Tutaj po prawej stronie jest Maciek, mój dobry kolega. Jedzie tak jak ja. Proszę bardzo. Tylko za mną się będzie trzymał. I dzisiaj dojedziemy sobie do Hatten. Dolecimy sobie do Hatten. No i tam spędzimy weekenda. Już nie ma sensu bardziej wbijać się we Francję, dlatego że no tam ciężko z parkingami jest. Tym bardziej, że to jest sobota, będą stali na weekend się ustawiać, także taka lipa by była. Ja jadę pierwszy, bo Maciek ma dafa, ma tam odległościówkę, także ewentualnie jak się będzie zbliżał, no to tam wiadomo, że mu wyhamuje. A ja bym cały czas musiał operować pedałem gazu albo i hamulca.
Jedź A4, E40, kierunek Chemnitz, przez 59 km.
No dobra, to co? Widzicie, jak Niemcy nas witają. Nieciekawie. Minęliśmy już Chemnitz. Wciąż oczywiście pada, tu się nic nie zmieniło. Ale chciałem coś powiedzieć na temat tych nawigacji, bo tutaj jedna z osób, która ogląda moje filmy, napisała, że bardzo jej się podobała ta recenzja. Fakt, że to były trzy filmy, to nie były krótkie relacje, to były trzy filmy, no bo to nie był jakaś taka recenzja, że wszystko do kupy wzięte i taka esencja, tylko to było z trasy po prostu zbitek materiałów, gdzie jak zauważyłem, że coś się różni, albo przyszło mi coś do głowy na temat jednej nawigacji, czy tej garminowskiej wtedy, to po prostu brałem kamerę, nagrywałem i mówiłem na bieżąco, a później w domu wszystko zmontowałem w trzy odcinki. Plus w takiej relacji z jazdy, z podróży też tam jeszcze mówiłem na temat różnic na przykład Garmina i TomToma.
Ale do czego zmierzam? No mógłbym zrobić jeszcze jakąś taką relację, porównanie TomToma z jakąś inną nawigacją, ale wiecie co, po pierwsze nie wiem z jaką. Dlatego, że z takich firmowych nawigacji, no pewnie są jeszcze jakieś, ale to by musiała być podobna nawigacja, o podobnych parametrach, czyli na przykład bez sensu jest, no mam iGo na zwykłym takim jakimś Chińczyku, ale teraz tak, takie iGo musiałbym uaktualnić do najnowszych map, żeby to miało ręce i nogi, bo jak ja mam mapy na przykład sprzed 3 lat, no to teraz tak, TomTom poprowadzi jakoś dobrze, a iGo poprowadzi w ogóle na opak, dlatego że się okaże, że jeszcze nie widzi tak jakiejś drogi, albo jest na przykład, nie wiem, obwodnica Strasburga zamknięta, bo jeszcze jej nie ma, prawda? No i jak tutaj rzetelnie wtedy przeprowadzić porównanie takich nawigacji? Co wtedy miałbym powiedzieć, że iGo źle prowadzi? Nie, no iGo dobrze prowadzi, po prostu prowadzi taką drogą, jaką ma wgraną. Także, no i iGo nie ma, wiadomo, tego trafika, to w ogóle bym no nie, to takich nawigacji, takich porównań to bez sensu by byłoby robić. Myślę, że Garmin i TomTom to są takie kluczowe, firmowe, topowe tak naprawdę nawigacje. Jest to porównanie i to naprawdę myślę, że jak ktoś chciałby coś kupić, to jedną z tych dwóch nawigacji ja polecam. A co na początek? Bo też takie pytanie miałem. Co na początek? Ja myślę tak naprawdę, że na początek, jeżeli ktoś zaczyna jazdę na ciężarówkach za granicą, to iGo Primo, kupić urządzenie tam, nie wiem ile teraz, 300 zł kosztuje, jakieś 7 cali, wgrać iGo Primo i podpierać się Google Maps. I naprawdę, naprawdę to też zrobi robotę. Ja nie mówię, że TomTom jest tutaj jedyną dobrą nawigacją na świecie, inna jest zła. Garmin też jest dobrą, TomTom jest dobrą, iGo też jest dobra. Każda nawigacja się myli, każda ma jakieś błędy. TomTom mój kiedyś <laughs> pokazywał A7 tutaj we Francji do Mornasa, że zakaz jazdy, no a nie było zakazu. Po jakiejś aktualizacji miał coś takiego wgrane. I tyle. Także ja na początek to naprawdę polecam iGo i do tego Google Maps i trochę zdrowego rozsądku, plus informacje od jakiegoś kolegi, którędy jeździć, którędy nie, i dużo się pytać. Fajna strona, mówię, jeżdżę na Hiszpanię, Portugalię. Polecam. To jest na Facebooku grupa. No i tak się posiłkować, bo jak ktoś kupi sobie tylko TomToma albo tylko Garmina zajebistego, to też za niego to roboty nie zrobi. Takie jest moje zdanie, a każdy zrobi, jak będzie uważał.
No postaram się może tutaj nagrywać trochę więcej właśnie jak pauza wygląda, bo też miałem taką uwagę, że ktoś by chciał zobaczyć, jak to wygląda, nie tylko sama jazda, ale jak wygląda tutaj pauzowanie w kabinie i tak dalej. No może nagram, aczkolwiek to nie jest nic ciekawego tak naprawdę, bo każdy spędza czas inaczej. I jeżeli ja pokażę teraz na przykład, nie wiem, że ja się kładę i czytam książkę, no to przez 5 minut mogę wam pokazać, że leżę i czytam książkę, prawda? Ewentualnie, no wiadomo, no, jak kanapki się robi i tak dalej, no to chyba każdy wie. Mogę ewentualnie pokazać, jak się tutaj ogarnąć w takiej kabinie, żeby to miało ręce i nogi. Aczkolwiek odnośnie robienia <laughs> jedzenia to polecam wam kanał na YouTubie Oczyma Podwójnej. Tam jest chyba Angelika i Damian, taka parka jeździ. No i ona robi fantastyczne posiłki. No ale wiadomo, no, jedna osoba jedzie, a druga osoba tutaj coś kroi, obiera, jeszcze jest kobieta, no to ona już w ogóle potrafi robić takie cuda na patyku, że jak widzę zdjęcia, no to dech zapiera po prostu. I ja sam jestem w szoku, jak to można zrobić w kabinie. Smażą jakieś naleśniczki, placuszki, borówki są tam <laughs> dodawane. No wszystko jest fit, dietetyczne, bo dziewczyna ćwiczy, fajnie, fajnie schudła. Naprawdę to szacun dla niej za wytrwałość w ogóle. Ale ja takiego uporu nie mam i zaparcia, jeżeli chodzi o robienie jedzenia. Jestem nygus, jestem facet i to troszeczkę inaczej wygląda. Ale postaram się nagrać co nieco, prawda? No, to chyba tyle z mojej strony na tą chwilę. Jak mi się coś jeszcze przypomni do głowy, mi się wbije, to nie omieszkam włączyć kamery. Za mną jedzie, o, trochę został w tyle Maciek, kumpel taki. I mówię, dzisiaj jedziemy na chatę, sobie tam staniemy i tam zrobimy weekenda. A tutaj taka ciekawostka. Jedzie przede mną ciężarówka z firmy, jak widzicie, Agmas, tak? To jest firma, o której teraz jest głośno, to jest Agata Mazur. I kierowcy tam są chyba z Uzbekistanu, nie wiem, z Białorusi czy z Ukrainy, w każdym razie no, ze wschodu. I oni strajkują w Niemczech. Nie pamiętam na jakiej autostradzie, to jest szóstka czy siódemka? Nie wiem, zapomniałem. I tam 80 ciężarówek, podobno we Włoszech, w Szwajcarii gdzieś tam stoją jeszcze, ale tutaj, no wiadomo, nie wszyscy będą strajkować, no może niektórzy są w lepszej sytuacji, inni w gorszej, ale podobno tam są zaległości finansowe w stosunku do kierowców ze strony oczywiście właścicieli. Jak jest, nie wiadomo, gdzieś prawda pewnie leży po środku. Duża firma, dużo samochodów, z tego co czytałem w internecie chyba około 900. No ale nie wiem. O ile jest prawdą to, że Szefostwo nie płaci, ma zadłużenia, to uważam, że trzymam kciuki za tych kierowców i żeby wywalczyli swoje. Bo jeżeli oni wykonują swoją pracę, to szef powinien za tą pracę zapłacić, czy szefowa, sprawiedliwie, tak jak jest w umowie. Jeżeli każdy jeździ na czas, dojeżdża na czas, dba o sprzęt, wywiązuje się z powierzonych obowiązków, to tak samo szef, bo to jest umowa, prawda? Ja robię dla ciebie, a ty mi za to płacisz. No ale widzicie, jedzie przede mną właśnie taka ciężaróweczka. Jesteśmy przed Norymbergą, czyli góry. <laughs> I mgła. Za chwileczkę, no tam jeszcze ze stówkę będzie niecałe 100 km do parkingu Kammersteiner. No a ja zatrzymam się na takim dzikusie zaraz za Kammersteinerem. No i praktycznie będzie wyjechane całe 4:30. Nabiorę wody do baniaka, pauza, a później już na strzała na granicę z Francją. W tym miejscu robią estakadę i powiem wam, że to, co jest żółte, już wychodzi tutaj. Właśnie, ten most. Oni to jakoś przesuwają. Ja nie wiem, jak to jest robione, ale co jadę, to on jest troszeczkę dalej. To jest <laughs> jakaś operacja mega chyba skomplikowana. Spójrzcie, jakie potężne to jest i to wszystko jest jakoś przesuwane. Dalej, dalej, dalej. Ciekawe, kiedy to zrobią. Zatrzymaliśmy się teraz już na drugim parkingu, na drugim dzikusie w Niemczech. No, chcieliśmy wody nabrać do baniaka. <laughs> I tak, na Obergrundelu kran był, ale wody nie było. A tutaj ani kranu, ani wody. Na parkingu tuż przed Heilbronnem, tuż przed mostem. Jest prysznic, co prawda. 2 euro, czy 1 euro dwa razy po 6 minut, coś takiego. To jest nowy dzikus był. Mówię, tuż przed Heilbronnem na wyjeździe. No i fajnie, że jest, ale kurde, lipa, że nie ma wody w ogóle. No jak komuś by zabrakło, no to co? Tylko z butelką lecieć normalnie tutaj, gdzie są toalety i tam nabierać z tej dziury w ścianie. No zobaczymy za Heilbronnem następny. Będzie jeszcze dzikus? Albo za Sinsheim jeszcze trzeba stanąć, bo na Lateburgu to nie ma wody w ogóle. A tam, gdzie chcemy stanąć, no też nie ma wody.
Trzecie podejście, zaraz, zaraz za Heilbronnem. Atakujemy, zobaczymy, czy będzie tutaj woda. No to jest po prostu niespotykane. Kłopoty z wodą. I to są nowe autohofy, powiem wam. To nie są jakieś starocie, to są świeżo wybudowane autohofy, na których widzę, że tutaj nie ma chyba w ogóle. Zaraz tutaj pojedziemy. Zaraz obadamy. Gdzie tutaj stanąć? Gdzie tu jest ten kibelek? Tutaj. Tak, zaraz zobaczymy. Nawet nie będę wjeżdżał w rajkę. Powiem wam szczerze. O, właśnie. No i co? Nie wypał. Trzecia stacja. Tu w ogóle też nie ma, tak jak poprzedni. Dzikus, tak samo tutaj nie ma w ogóle kranu do wody.
E50, kierunek Mannheim przez 37 km.
Także co, jedziemy dalej, szukamy. Dobra. I Karlsruhe.
Trzymaj się lewej strony.
Mamy Karlsruhe. Człapiemy się przez Karlsruhe. Z takich ciekawostek tylko powiem wam tak, że wcześniej, zanim tu jechałem, nawigacja pokazała, że jest takie autko przewrócone, taki znak.
Kierunek Arena przez 4,5 km.
No wszedłem w to, było napisane wypadek kilku samochodów, uwaga, ludzie na drodze. No i tak jakby były roboty drogowe. Wszedłem w Google, żeby się upewnić, czy faktycznie coś się dzieje. I Google nie pokazywało nic. Teraz tutaj też już nie jest nic pokazane. Także była jakaś stara informacja, która jeszcze nie wygasła. I powtórzę to kolejny raz, że naprawdę to jest tylko urządzenie, taki TomTom, Garmin, nawigacja ogólnie, które ma prawo się pomylić, a tylko nam pomaga. Tylko nam pomaga. O, no i tutaj już mamy radar pod mostem. Zobaczcie, po prawej stronie taki okrągły, dwa paski czarne. Tutaj. Bach. No i tutaj w Karlsruhe to jest dużo takich radarów. Trzeba naprawdę przestrzegać tutaj ograniczenia prędkości, bo można kilka mandatów wyłapać, zanim się przez miasto przejedzie. Przejście graniczne z Francją. Tutaj sobie zjedziemy. Zmienimy z D na F. Zaparkuję samochód i pójdę do Carrefoura. Trzeba przejść przez drugą stronę i tam zobaczę. Może będzie jakaś promocja? Zobaczymy. Na tą chwilę zjeżdżamy tutaj. Żeby nie zapomnieć, to od razu właśnie zmienimy kod kraju.
Ale dziura. Ja pitole. Masakra. Dobra. Tutaj gdzieś stanę. A, tu wjadę. Też koło kolegi z firmy. I się pójdzie do Carrefoura. Dobra, wyjeżdżamy z Lateburga. Jedziemy trochę dalej. Tam staniemy sobie i weekenda spędzimy. Zobaczcie, jak wygląda parking na Lateburgu. Teraz wygląda tak, a jak rano będą tu w poniedziałek wyjeżdżać stąd ciężarówki, to uwierzcie, tu to się jedzie zygzakiem. Tak stoją tutaj niektórzy, że o, już tutaj stoi ten na przykład w taki sposób, wiecie? Tak stoją powyginani. Tak, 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 że tutaj trzeba przejeżdżać zygzakiem i naprawdę nieraz jak ktoś jest mniej doświadczony, to może mieć mega kłopot z wyjechaniem, ze zmieszczeniem się.
Po 50 metrach skręć w lewo N363, następnie na końcu drogi skręć w prawo.
Dobra. To już jest strona francuska. No i mamy godzinę, zobaczcie, 16:10.
Skręć w prawo. Przejedź przez rondo i zjedź zjazdem D28.
A teraz zobaczcie, jakie autko się zbliża przed nami. Fajny taki staroć odkryty. No, naprawdę ładne autko.